Dobry weekend zacznij z nami.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry T V N.
Mamy wszystko, co dobre. Dobre informacje.
Specjalnie dla nas serwis T V N dwadzieścia cztery.
Dobre reportaże.
W całej Europie mamy swoich ludzi.
Dobrych gości.
Dobry humor.
Każdy znajdzie tu dla siebie coś dobrego.
Dajemy powody, by wstać z łóżka.
Dzień dobry T V N. Jutro o ósmej trzydzieści.
Zapraszamy na konkurs. Uwierz w miłość, jak serialowi bohaterowie. Posłuchaj ulubionych piosenek Magdy M. Piosenek nie tylko o miłości, emocjach i szczęściu. Odpowiedz na pytanie, czy Magda M. jest prawnikiem? Wyślij S M S o treści tak lub nie pod numer siedemdziesiąt trzy dwadzieścia sześć. Czekają nagrody, płyty z muzyką z serialu Magda M. z autografami od twórców głównych ról.